Halo? Tak, tutaj kefmif, a to jest pięćdziesiąty ósmy odcinek z serii Scrap Mechanic Survival Kooperacja. Ze mną jest Amega, zero entuzjazmu z mojej strony.
No tak, dzień dobry. Ym, Kefmif znowu jakoś tam nie żyje, chyba jest mu smutno, że wraca do szkoły już za niedługo.
Tak.
I umiera tam w, w środku wewnętrznie.
Nie no, no, dobrze będzie.
Nie wiem, zobaczysz.
Nie boisz się ty?
Ja się nie boję. Czego mam się bać?
Koronawirusa.
Nie boję się. Ty uważaj, bo algorytm śledzi i pozycjonowanie od razu stracimy po mówieniu takich rzeczy.
Co?
No.
Serio?
No. A patrz, tutaj mamy ziemniaki jeszcze.
Za co?
Bo między odcinkami yy, sadzimy ziemniaki, ponieważ mamy plan, mamy plan, aby pójść do tego małego magazynu i zrobić tam drobny chaos w postaci przejęcia go.
A, to ja sobie zabiorę trochę. Nie wiem, co ja jeszcze zrobię. Gdzie są piły nasze? Tu są piły.
Piły tutaj w wodzie.
Bo jak się, bo piły, odstra-, piły i wiertła odstraszają roboty. Wiesz o tym?
Tak, wiem i co chcesz zamontować tam gdzieś przy wejściu?
E, no nie, na twoim e, pojeździe. Mam dużo benzyny jeszcze i, i można by... Bo wystarczy będą na łożysku, a przy okazji jak jeszcze dasz tutaj z przodu takie, wiesz, o tak jakoś o tu, nie wiem, o tu na przykład.
A po co?
A nie, bo tu koła są.
Ale po co? Jak on jedzie, to i tak jest bezpiecznie.
Ale o tutaj tak odać, nie wiem, no tu.
Wiesz, gdzie masz dać? Czekaj, daj to na chwilę.
No. Bo tu jeszcze ich więcej było, gdzie one leżą?
<laughs> Widzisz to?
Nie. Na,
To jest dopiero pojazd.
na kole? E, sobie sam sobie zniszczysz pojazd z tym, w sensie wejdzie ci w te. Jakbym zrobił coś takiego, tutaj bym dałbym tak, tak, hop.
Ale po co?
Bo wtedy to, to roboty odstrasza i nie zniszczą ci wtedy zawieszenie i przy okazji możesz jeszcze tak, wiesz, trochę ciachnąć tym.
No ale czerwonego i tak nie odstraszy.
To ma środek? Ma środek. To po środku dam te wiertło. Ale też jak ten, rozjedziesz tego. Przy okazji to są prawie niezniszczalne te. Gdzie jest reszta pił? Co się z nimi stało?
A czemu nie chcesz tego na kołach?
E, zetniesz sobie pojazd, zniszczysz.
Dlaczego?
Bo zacznie, zacznie ciąć ten, z, z, ten, ten drewno, które masz w tym. W,
Czekaj, przetestujemy.
w sensie...
Postawię na środkowej osi napędowej i zobaczymy, wyjadę. Bo ta środkowa oś napędowa najwięcej się rusza, pracuje. A no, no, no. To nie.
Ej, no nie zabieraj tego, ja tutaj podłączam to.
<laughs> No, dwa.
Dobra, ale tu jeszcze było ich więcej. Gdzieś jeszcze były tak trzy albo cztery piły.
Dużo ich było, bo robiliśmy to tego przed piramidą, tego farmę, która się nie udała.
Tak. Gdzie one są? Cztery jeszcze powinny być gdzieś.
A może nam zniszczyło, bo trzymaliśmy to przecież tak po boku.
O, tu chyba są. Nie, tu jest skrzynka stoi. Nie, na pewno nie zniszczyły.
Pamiętasz?
Piły nie, nie, piły by nie zniszczyły. Piły by nie zniszczyły. Tu leżą inne rzeczy, nie zostały zniszczone.
Ale to na piramidzie było zamontowane.
Nie, nie były na piramidzie zamontowane. Zdjęliśmy je później.
Było tu, o tutaj i tu. Czy zdjęliśmy?
Nie, zdjęliśmy je.
Okej. Zgubiliśmy to.
Żeby paliwa nie marnować, to je zdjęliśmy. Dobra, to może w kolejnym filmie niech ktoś w komentarzach napisze, gdzie one są. Jak pamiętam, może poszuka w czymś w filmach pozostałych. Bo my znaleźć nie możemy.
Może tu? Nie, tutaj.
To jeszcze chciałeś łóżko zabrać, tak?
Eee, tak.
Bo jest, powiedziałaś, jaki jest plan?
No, że chcemy pojechać tam do magazynu i tam
Czy w którejś skrzynce są te piły?
go przejąć, ale planujemy zrobić coś takiego, że na podwyższeniu zamontujemy pojazd tak przyczepiony do drzewa, aby nic go nie zniszczyło i damy tam również łóżko. Mamy jeszcze drewno trochę? Bo silnik.
Mam przy sobie. Przy sobie mam i drewno, i metal.
Dobra, jest tu dużo drewna.
Mam dwa staki drewna przy sobie.
O, są te dwa, e, dwa pola, idealnie, bo pomiędzy odcinkami posadziliśmy te pola, które ostatnio yy, ostatnio z nimi po prostu ostatnio je kupiliśmy.
Tak?
Nie wiem, czy ktoś może oglądał, to pamięta. Yy, I yy, i zabrakło nam tutaj akurat tylko dwóch pól do tego. Tutaj kefmif również użył tego do, jak to się nazywa? Nawozu. Mm, do tego, aby wyrosło to szybciej.
Już wyrosło, czy nie?
No, jeszcze nie wszystko. Mm, mało wyrosło.
Dobra, a tu jeszcze, tu, tu dużo nawozu było. Dobra, mamy go trochę. Tu stoi, tam stoi.
Mm, cztery tylko, ale nie wiem, czy to tak dużo.
Ale tu, tu, jest, tu jeszcze cztery, tu jest jeszcze dwanaście i tam jeszcze chyba stało cztery, tak? E, czy ja mam przy sobie tego?
Mm.
O, tak, mam. To ja zrobię taki lekki tuning mu.
Szkoda, że marchewek nie mam, bo można z marchewek robić naprawdę fajne rzeczy, moim zdaniem.
Nie, inaczej zrobię to. O tak.
Aha.
I usunę. To chyba nie zły...
Co ty robisz? Trzy paski?
Paski sport... Paski sportowe, no.
<laughs> Jakiegoś wojownicza. E, po tej pile można skoczyć, fajnie.
Bo zabieram ze sobą ten pojemnik, co nie?
No, to chyba tak. A ile kosztuje malowanie takiego?
Jedno, pocią- jedno pociągnięcie pędzlem kosztuje jedną farbę.
To, to takie tanie?
No.
Ja myślałem, że żeby pomalować ten cały pojazd, to ja muszę na każdy kliknąć oddzielnie. Rozumiesz? No powiem ci, że ciekawie to wygląda.
E, możesz na chwilę pauzę w nagrywaniu włączyć? Bo muszę na chwilę od komputera odejść.
Yy,
Dzięki. Okej.
no i już po cięciu. Yy, Czef mi gdzieś sobie poszedł na chwilę.
Musiałem na chwilę pójść.
A ja znalazłem przez ten czas pod wodą skrzynkę, w której no, nic ciekawego nie ma.
Tak? No. Dobra, czekaj, co jeszcze mogę tu się pozbyć, żeby nie zabierać ze sobą? Paliwo. O, paliwo wsadzę do tego, do pojemnika na paliwo. Gdzie pojemnik na paliwo jest tutaj.
Nie no, gdzie są te?
Tu paliwo pójdzie.
A może one są gdzieś pod piramidą?
Czego ja to, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Nie, to potrzebuję akurat. Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję.
Nie wiem, co ty tam potrzebujesz i nie potrzebujesz. Yy, a ja chcę znaleźć naprawdę tę piłę i coś nie za bardzo chce się udać. Wiesz co, już tutaj wyrosło wszystko praktycznie.
Aha.
Yy, więc ja zajmę się zbieraniem tego, ale mi się głos łamie.
Yy, Dobrze, czekaj, co jeszcze mo- może się nie przydać? To się nie przyda w sumie, ale tego ja nie odłożę raczej. To nie jest potrzebne w ogóle. Gdzieś tu poukładam. Dobra.
Mogliśmy posadzić trochę marchewek, to byśmy zrobili kanapki. Bo kanapki sadowe.
E, no, te, te takie, co można by wtedy wskrzeszać w tym.
A te...
No.
Yy,
Robimy to? Czy nie?
Ale mięso potrzebuję.
Mam dziewięć mięsa jest. Ile takie kosztuje?
Jeszcze mleko.
Pom- pomidor, mleko i buraki. Da, możemy zrobić. Masz buraki?
E, mam.
To jeśli masz buraki, to możemy zrobić takie. Tylko mleko trzeba wziąć, ogarnąć. To lecę ten krów szukać.
Kukurydzę tam masz?
Mam, mam. Bo to mało mleka trzeba tam, to powinno starczyć.
Ale to powinno być u nas gdzieś na podwórzu jakieś krowy.
To lecę ten, zrobimy, musimy te kan- kanapki koniecznie mieć, żeby w ten wskrzeszać. Jakieś krowy. U nas na podwórku. Tak. <laughs>
O.
O, o, co ty zrobiłeś?
Nie wiem. Obróciłem się.
Ty, bo nie,
A, wiem, bo poleciałeś tam i pewnie się wczytuje.
nie widzę żadnych tych krówek. Co jest? Powybijane zostały wszystkie?
Ale to on się respie co chwilę.
No ale jakoś nie ma teraz. Co, w nocy ich nie ma?
Nie są. O, przyszły chyba roboty, bo...
Nie, jeszcze piętnaście minut, piętnaście sekund, czyli...
A one się respią trochę wcześniej, bo one dochodzą tak, żeby być na zero zero.
Ale mścinki przez te odkrywanie i jeszcze to, że tam roboty przyszły.
Że taka godzina.
Nie widzę tych krów.
Dehydrated.
O, o. Hm. Serio, ich nie widzę.
Ło, ile pomarańcza wody daje.
Wracam do ciebie, może po drodze jakieś, nie, po drodze jakieś będą i po prostu weźmiemy ze sobą tego cookbota, co? I mięso. To chyba dobry plan. I jedziemy tam od razu teraz. Co?
Najpierw musimy wyczyścić nasze podwórko.
Z czego?
No, z robotów.
No to czyść. Hmm.
O, skończyła mi się trochę amunicji.
Jak to? Ty w ogóle nie miałeś to?
No pięćdziesiąt.
A zebrałeś tam to, co tam było?
Zebrałem, ale pięćdziesiąt tylko przy sobie miałem.
To wystrzelałeś na jeden ten?
Dużo ich było.
Dobra. To jedziemy do tego dwupiętrowego, małego takiego, tak?
No tak, tam jak robiliśmy podróż, to były takie.
Okej, dobra, czekaj, co jeszcze można sobie zabrać tutaj? To tego typu bierzemy. Coś jeszcze raczej nie. Wow.
Czy ty się... To... Jak to się nazywa?
Czemu zapakowałeś tę amunicję w ten sposób? Nie dało się jej normalnie zapakować?
Yy, chciałem je podzielić pomiędzy nami.
Aha, no dobra. To ja sobie tyle wziąłem. Co, jedziemy dalej, tak? Już tutaj. Dawaj, dawaj.
To ile masz amunicji? Bo ja mam dwieście.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, pięćset.
Czyli masz pięćset?
Tak.
To daj trochę, bo ja mam dwieście.
Łap.
No.
Dobra, masz.
Kodowanie przeciążone? Co jest?
O czym ty mówisz?
Czemu C P U dwadzieścia siedem procent? Co jest nie tak?
Nie, u mnie jest dziesięć procent.
Zawsze cztery bierze.
U mnie dziesięć procent tylko bierze.
W ustawieniach coś zmieniłem? Nie no, dobrze jest.
Co ja zrobiłem przed chwilą?
Co się stało?
Weź tą,
dwadzieścia pięć procent C P U.
weź tą amunicję. Dawaj, jedziemy, już nie zwlekajmy z tym, żeby na kolejny, do kolejnego filmu dojechać tam chociaż.
Dobra, dobra. Ym...
Wynieś to. No ja zamknę bramę.
A łóżko?
Mam przy sobie.
No to postaw.
No to zaraz, jak pojazdem wyjedziesz. Dobra. E, z-, da, mogę zmieścić się ono gdzieś tam w środku, czy nie?
Mm, myślę, że nie, wszystko jest zostawione. Jak z tyłu się nie mieści, to z przodu też się nie zmieści.
To dam je tu.
Po co tak wysoko? Schowaj za tym.
Nie, nic nie, nic nie zestrzeli.
Schowaj.
Tak wysoko, jakby będzie celowało w nas, a w nie, nie w łóżko wtedy. No tak, dobra, jedziesz. Ruszamy. Pod jedynką masz piły jak coś. Tam komponent kit leżą.
Komponent?
No. Dobra, nie, jedź, jedź.
Nie, no komponent kit to bierz.
Nie, nie, a nie, płytka zwykła, dobra. Pomarańczowe tylko, się, na pomarańczowo się świeciło, bo światła błyskały. A co ja mam? Ja mam drzwi.
E, pamiętaj, żeby na owocki patrzeć.
Uwagę zwracać, dobra. Tu chowam chód. Się rozglądam.
Po lewej.
Rozjedź go. Odpal piłę.
Ja...
Odpal piłę. Widzisz? Nie podchodzi, nie uderza. Wow. To było szybkie. Eee...
O nie, ale mnie z kierowcy śmiesznie wysiada.
Trochę musimy poczekać, aż wszystko zje.
No jeden to nie jest dużo. O, jest duży.
Czemu do niej strzelasz? I mięsa nie wziąłem.
No dobra. To nieźle.
Nie strzelaj do niej z tego, marnujesz amunicję.
Ale do tego strzelam.
To jak ona zje, to ja ją zabiję, bo mięso nie mam na kanapkę.
Dobra, to czekaj, to ja pójdę po to mięso.
To leć. Mam ścinki jakieś dziwne.
Mm, ja nie.
To ten film będzie, ten film będzie wyjątkowo pomontowany przez to, że była ta pauza.
E,
Wsadzę go do programu do montażu i zmontuję.
tak, ale ja ci powiem, że... O teraz jak przyjechałem tu na, na podwórko, to coś ścinki. Gdzie jest to mięso?
Eee, za B M W.
A od kiedy ty to B M W nazywasz?
No od... No od początku.
Ile tego mięsa?
Nie wiem, cztery.
A staruje się to biorę wszystkie. Nie, nie wiem, pierwszy raz słyszę, żebyś ty na to B M W mówił.
Jakby dwa, w dwóch albo trzech filmach miałem w tytule B M W. Chodź już ten, wracaj, mam już mleko.
A myślisz, że ja oglądam twoje filmy?
No ale tytuły chyba widzisz.
Tak i nie czasami.
Help? Co?
Co?
Mam książeczkę. Z pomocą.
A, help.
No.
Dobra, daj to mleko.
O, trochę jednak żwiru jest.
Ile się robi? No dawaj, jedziemy.
Mm, trzy może zrobić. A no tak możemy jechać.
Trzy. Ja po pomidorów mam jeszcze więcej. Ej, bo nie wsiadłem, no. Ale mam ścinki przez ten twój pojazd.
Nie, myślę, że masz ścinki przez to, że coś mi się w O B S-ie zepsuło i dwadzieścia siedem procent C P U.
To nie będzie przyjemna gra w tym, tym warsztacie wielkim.
Nie no, przecież dojedziemy tam pod koniec tego odcinka, to zestartuję O B S-a.
A klucz masz?
Co?
Klucz masz?
No jest, cały czas w tym pojeździe. On silnik chroni. A i tak nie wiem, do czego ten klucz, bo nie wiem, co tam jest.
Gdzie go trzeba włożyć, żeby tam wejść?
Żeby wejść?
No. Bo to jest po to, żeby wejść.
O nie.
Chyba, nie wiem. Nie wiem, jak to działa. Odpal piłę. To od razu będzie zabijać wtedy.
Widziałeś, co tam się stało?
No, od razu zabiło. Tylko że się w, w ten pasek wszedł w zawieszenie i trochę zawieszenie blokuje.
Ta, to trzeba to zabrać. Dobra. Przerwa na kanapki.
Ja ten pasek zabiorę.
No wsiadaj. To on ma prześwit pomiędzy kołami? O, tutaj pewnie dobrze zareaguje. Hmm.
Dawaj, odpalaj. Ej, bo on tam w środku chyba wlazł. Czy nie? Czy już
Nie.
przetargało go pod, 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 pod podwoziem tam le, le, latał.
No to nic się nie stało. Ale trochę czuć nawet na tym pojeździe, to, że coś dodałeś do niego, wiesz?
Mhm.
Paski sportowe, szybsze jest.
Hmm, chyba nie. Jeździ tak samo. Tutaj?
Nie, dalej chyba. Czy nie?
A my nie musieliśmy jakoś tam przejechać, czy...
A, no tak, tak, tak. Tak. Masz rację. No jedź, jedź, jedź. Tu.
Tędy?
Tak, tędy. To bez różnicy te drogi chyba się łączą. Ale tam trzeba naokoło go objechać. O kurczę. Bo ten ma trzy piętra.
Co?
A my do tego dwupiętrowego jedziemy. Ten obok nas ma cztery piętra.
Tak, czyli ten, który chcemy zacząć od początku, jest u nas, no... Mm, jak to się nazywa? No i dalej od nas.
Tak. Tylko nie jedź blisko. Bo się...
Tak, ale to trzeba jakoś przykrę- yy, wykręcić tam. Po lewej stronie, chyba że po prawej pojedziemy.
No dawaj. Tylko żeby czerwonego robota nie spotkać. Ale mam lagi, kurczę, no ja nie wiem, o co chodzi. Internet, ile kresek internetu? No, trzy.
Na cztery? O wiadro.
Na cztery, tak.
Widzisz?
Widzę. No, na plaży często są.
Naprawdę?
Aha. Na plażach takich, co są takie jakby presety, to tam są wiadra.
Przydałoby się możliwość, żebyśmy oboje mieli możliwość liczenia piły.
No.
No to jeden guzik i bramka logiczny.
W prawo. Przez pole jedź. Czasami tak słyszę tego cookbota i myślę sobie, że to jest ten du- duży robot czerwony.
A, ale...
Nie idź przez las, bo w lesie będzie ten.
Tak, ale weź kanapkę odbierz.
I od razu sobie respa tutaj zrobię, co nie?
Ja się upewnię jeszcze, chociaż robiłem.
Ja je sam zjeść nie mogę, mogę tylko tobie, na tobie użyć, co nie? Dawaj.
A którędy jedziemy?
E, w lewo, nie przez las. Uważaj na kukurydz, żeby się na kukurydzy nie zablokować.
Tak, tak. Wiesz co, w ostatnim momencie je zobaczyłem. <laughs>
Uwaga. Tu.
O, o.
O, wow.
Co?
Zabolało mnie to, nie wiem, co mnie tak się, świat się tak generuje od nowa, czy co? Może mi się świat właśnie ten wczytuje od nowa, bo ty masz już zapisany.
No czy u mnie też było brzmi inaczej.
Tak?
Tak.
To nie ten.
Trzy.
O, już masz asfalt. To się rozpędzimy.
Tak, tak.
Tylko trzeba patrzeć, czy nie ma tego czerwonego robota, no.
O, to ten przed nami jest, tak? Co do którego jedziemy? Tak.
Hmm. Nie wiem, gdzie jest.
Jeszcze go nie widzisz może. Ma, masz może mniejszy render ustawiony.
A, to może tak być. No, już widzę. Bo ostatnio jakoś się bawiłem ustawieniami i zmniejszyłem.
Dziura. Hop.
No, nawet nie zauważyłem. No tak, zapomniałem. To słabe, że nie da się pojazdem tego rozjechać.
Może jakbyś piłę włączył, to by się zniszczyło.
No, a to chyba bym nie zahaczył piłami. Dobra, gdzie był...
Dobra, to co? Kończymy tutaj film?
Yy, tak. Myślę, że kończymy.
Nie się w kolejnym dowiecie.
Tylko nie, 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 może nie. Może zróbmy to stację taką tutaj po lewej? Czy bliżej?
Eee, mm, bliżej. O tu to drzewo, co jest po lewej tutaj. O to. No.
No to zróbmy.
No, dobra. To co, podnośnikiem na górę?
Dobra, mam, mam dwie kanapki jeszcze coś.
Ale wiesz, że ten, ten robot i tak może strzelać. Na drzewie się nie da budować.
Eee, to od ziemi przeprowadź tak, aby wpadł w yy, drzewo i to od drugiej strony. Nie, od drugiej strony.
W sensie.
No, po przeciwnej stronie. Tak, żeby jak najdalej od magazynu. O, tu.
Weź wstaw samochód do wody.
No właśnie, tu jest woda obok, to nie wiem, czy nie lepiej w wodzie właśnie.
No, chyba byłoby lepiej w wodzie. Zdecydowanie lepiej, bo on nie...
Tylko czy... No to...
Tam nawet wyspa jest. Ale mam ścinki.
No, no to wyspa to niebezpieczne.
Takie naprawdę konkretne.
Eee, dobra, to zbierz tam to i stawiamy to po prostu na dnie.
E, tutaj jest ta, ta skała wystająca. Aha, no dobra. E, respa sobie tylko o, o zrób tutaj.
Znaczy już miałem przecież kilka.
Już miałeś? E, dobra. Mm. Weź mi z podnośnika. Trzeba zdjąć. No już, dobra.
A no.
E, ten klucz.
Bo wtedy możemy otwierać.
Klucz.
Eee, klucz to jest z przodu.
To weź klucz, a ja poszukam, czy może jeszcze amunicja gdzieś jest.
Hmm, czekaj, bo ja chcę tutaj spawać kogoś.
Tu jest amunicja do farby, to raczej niepotrzebne.
Myślę, że w tym miejscu jest bezpiecznie, bo ja myślałem, że tu nie będzie wody.
O, tu jeszcze była. Tu jeszcze była amunicja. Jak coś, to możemy robić ściany takie ochronne dla siebie.
Dla nas?
No, z tych klocków, co mamy. No dobra, jeszcze tutaj sobie jedzenie dam. O, duszę się.
Ym, mam klucz już.
To co? Włazimy.
Nie w następnym filmie.
No w sensie tak, tak. To co?
Czekaj, no to, to wszystko w następnym filmie.
Kończymy.
Do widzenia wszystkim. No i cześć, następny film będzie ciekawy.
Cześć. Tak, papa.